Witaj tu w naszym klubie, kochamy blask. Nasz super klub Winx to moc i siła, to światło gwiazd. Witaj tu w naszym klubie, kochamy blask. Kto czym przyjaźń jest wie, ten przyjaciół mieć chce. Serce twe pięknie lśni, gdy też masz rój przyjaciół. Witaj, tu znajdziesz siłę, tu będziesz się śnił. Będziesz tu pięknie żył, będziesz marzył i śnił, bo klub Winx to jest nasz klub, to klub przyjaciół.
Winx odkrywają, że mają moc odnajdywania zagrożonego talentu. Jadą do Nowego Jorku, a wraz z nimi kamery ich programu. Tam poznają Naokiego, geniusza komputerowego, i ratują go przed strasznym krokodylem potworem. Potwór ucieka, ale gubi dziwny zegarek. Potwór w kanałach.
Nie zbliżaj się, potworze! Pomocy! Niech ktoś nas uratuje!
To ja! Super Naoki, obrońca różnych wszechświatów, nadzieja uciśnionych, bohater! Bez obaw, Super Naoki was obroni!
Super Naoki! Dasz radę! Wierzymy w ciebie!
Jak udało ci się uciec? Zapomnieliście o obezwładniającej aurze? Najpierw wyssałem jego energię. Ha, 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 ha. Powaliłem go świetlnym ciosem, a potem...
Naoki?
Huh?
Co ci mówiłyśmy?
O, o książkach science fiction? No, opowiadałem historię.
Dość tych opowiadań. Czas zacząć działać.
Pa, do zobaczenia.
Jesteśmy Winx. Szukamy talentów. Do usług. Znajdźmy nowy talent. Jesteśmy w trakcie tajnej misji. Ten straszny potwór zagraża życiu wielu ludzi.
Twojemu również.
Sorki. Trochę mnie poniosło. Bo to fantastyczne, że pomagam prawdziwym wróżkom. Sorki.
Tecna, wiemy coś o zegarku?
Nieznany materiał, nieznane pochodzenie.
Technologia. Więc nie wiemy, co to jest.
Ani nawet jak działa.
Możemy zgadnąć, do kogo należy.
Znaczy...
Do krokodyla. Może zgubił go, gdy walczył.
Co za potwór! Koniecznie trzeba go złapać!
Zanim on złapie Naokiego.
<laughs>
Cóż, obserwowałam go podczas naszej walki. Bezpośrednie ataki nic nie dają. Ale możemy go zaskoczyć. Zwabić go za pomocą przynęty.
Wielka moc to też wielka odpowiedzialność!
Nie tak szybko, bohaterze! Floro, to zbyt niebezpieczne.
Nie, jeśli pójdziemy z Naokim.
A?
Hmm. Hmm. Hmm.
Ej, co za niespodzianka!
Serio? Myślałem, że to ja tu czekam na niespodziankę. Gdzie kolejny talent?
Cóż, z pewnością znajdziemy jeszcze jeden w Nowym Jorku.
A zatem natychmiast wysyłam tam drony z kamerami. Lepiej się zbierajcie!
<laughs> Jaki słodziak.
Możemy pożegnać się z pościgiem, jeżeli będą tu kamery.
Bez obaw. Mam pewien pomysł.
Witajcie w wow, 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 wow! Naszym fantastycznym reality talent show! <laughs>
Cześć! Szybki makijaż i zaraz będziemy. Mua.
Najwyraźniej kolejny talent kryje się na Manhattanie i dziewczyny z Winx go odnajdą. Winx? Spoko auto, ale czeka na was publiczność. Nareszcie tu są! Wielkie oklaski dla naszych fantastycznych poszukiwaczek!
<laughs>
Na pewno nas nie nagrywają?
Spokojnie, podłączyłem ich do mojej gry wideo. Myślą, że widzą was, a widzą tylko wasze wirtualne modele.
A! Stello, chyba już wystarczy. Już! Dziewczyny, gdzie zaczniemy szukać tego krokodyla?
Te płatki są ciasno zamknięte, jakby się przed czymś broniły. Wyczuwam lęk.
Niepokój. Strach. I ból. Flora? Przyroda wyczuła zagrożenie. Nie jest ludzkie czy roślinne.
Krokodyl potwór.
Wiem, gdzie się ukrywa.
Jesteśmy w nowojorskich kanałach, na tropie krokodyla potwora. Rany! Ha!
Naoki, chcesz, żeby nas usłyszał?
To mam robić za przynętę czy nie?
Tak, ale nie przesadzaj. To inteligentne stworzenie.
Jeśli uda nam się go złapać, może dowiemy się więcej o tym zegarku. Bądźcie uważne. Chodźmy. A? A? Patrzcie, ten kanał! A?
Nic nie rozumiem. Nie poszło nam tak, jak sądziłyśmy.
Dlaczego krokodyl nie poszedł za mną?
Hmm? Może dlatego, że nie byłeś jego celem. A potem...
Hej, nie widać mnie? Jesteś stary, powolny i masz wadę wzroku. Boisz się?
Dobra robota!
Najnowsza generacja wirtualnej rzeczywistości.
Co teraz? Wskakujemy do wody? A?
Nie, to znowu Ace!
Bloom, próbujesz mnie oszukać? Co to ma być, jakiś słaby żart?
Nie rozumiem, Ace. W czym problem?
Nie? Nie rozumiesz? W takim razie to chyba normalne, że wam wszystkim odbiło!
Ja <laughs> nie wiem, co powiedzieć. Znajdziemy talent i...
Uważasz, że to normalne, że ktoś powtarza jedno zdanie przez dwie minuty?
Mm.
Potrafisz śpiewać?
Nie.
No weź, nie wstydź się.
Potrafisz śpiewać?
Nie.
No weź, nie wstydź się.
Potrafisz śpiewać?
Nie.
No weź, nie wstydź się.
Ej, spokojnie, to nie jest koniec świata.
Właśnie jest! To program o talentach, nie komedia! Na dziś zakończymy program, ale jutro nie zniosę tych waszych bzdur! Ace, los tego programu leży w twoich rękach i twoim uśmiechu. Już wróciłem, kochani! Niestety dziewczyny nie znalazły jeszcze nowego talentu, ale spójrzcie, jak tańczą moonwalk!
Ty jesteś talentem, Ace.
Uff, mój Paw lepiej tańczy. Prawda, Paw?
Czy Winx zdołają znaleźć nowy talent? Dowiemy się już jutro! Na dziś to już koniec poszukiwań!
Sorki, był jakiś błąd. Bez obaw, zaraz go naprawię.
Za późno. Tak czy inaczej, nie musimy się już dziś martwić programem.
Przez ten program o spełnianiu marzeń utalentowanych ludzi mamy więcej problemów niż przewidywałyśmy.
Marzenia. No jasne! Super, Aisha! Anabel spełniała swoje marzenie w barze muzycznym Frutti i porwano ją. Naoki chciał zostać doceniony przez innych i krokodyl potwór chciał go złapać.
I to się spełniło, bo zostałem przewodnikiem po Muzeum Science Fiction.
Zgodnie z twoją logiką, Floro, porywacz szuka tylko talentów, które dopiero...
Kwitną.
Tak! Nic mi nie grozi!
Dobra, to dlaczego potwór zaatakował Bloom?
Być może szukał zegarka. Skoro chce zegarek, to go dostanie.
Ty chyba żartujesz, prawda?
Poważnie! Zapędzimy go w kozi róg i z pewnością uda nam się go złapać. A jeśli nie, to i tak odniesiemy sukces. Jak to? Dowiemy się, jak działa ten zegarek. Rozdzielmy się, by przeszukać teren. Potwór na pewno ukrywa się gdzieś tutaj.
Uważaj, Bloom. Chroń zegarek.
Dawajcie!
Floro, jest cały twój!
Wszystko w porządku, Bloom?
Tak, dzięki twojemu kursowi akrobatycznej jazdy. Skupcie się! Użyjmy specjalnej mocy!
Dokąd poszedł? Przyroda mi powie. Idźmy tam.
Uwaga!
A? Tak, dawajcie! A? Dawaj, bestio, nie boję się. O, e, chyba trochę. A, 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 a,
Nie!
a?
Ech. Za późno. Nie pójdziemy za nim.
Krokodyl potwór uciekł. Może tu wróci, ale nie po Naokiego.
To już po? Nie, nie musicie mnie już ochraniać? Już zacząłem się przyzwyczajać. Ha?
Może nie zauważyłeś, ale bardzo nam pomogłeś.
Flora ma rację. Byłeś odważny.
Nasz superbohater!
Wy, wy też jesteście e, fantastyczne dziewczyny. Było super pomagać wam w waszej misji i... O! Byłbym zapomniał. Ściągnąłem moją grę na tego pendrive'a. Wiecie, w podziękowaniu.
<laughs> Dziękujemy, Naoki.
Ha? <laughs>
Co teraz? Byłyśmy tak blisko złapania złodzieja, ale...
Nie martw się, Stello. To część naszego planu.
Aha.
Flora wpadła na ten pomysł. Zainstalowałam w zegarku mini radar, by dało się go znaleźć, gdy potwór go zabierze.
No i Tecna? Działa ten twój gadżet?
Urządzenie, dzięki. Wszystko działa. Już wiem, gdzie jest krokodyl potwór.
Mm.
To gdzie on jest?
Nie, to niemożliwe. Jest w świecie marzeń.
Biegnij do marzeń, gdy woła cię wielki świat. Dziś w dal wyrusza nasz cały klub. Otwórz serce swe, niech roztacza blask. Daj mi dłoń, nie bądź sam. Biegnij do marzeń, gdy woła cię wielki świat. Czy widzisz magię tych zwykłych dni? Otwórz serce, daj mi rękę. Woła nas w dal wielki świat.